Jeżeli chodzi o naszą filozofię budowy Akademii Piłkarskiej, to fundamentem są najmłodsze roczniki, począwszy od Akademii Przedszkolaka, która tak naprawdę rzesza dzieci już od drugiego, trzeciego roku życia. W momencie, kiedy dziecko jest na tyle samodzielne, żeby móc brać udział w zajęciach fizycznych, to jest taki nasz początek, to jest taka zabawa, która przygotowuje do, do pierwszej klasy. Pamiętajmy, małe dzieci to, to nie tylko zorientowanie na, na sukces, na, na wielkie kariery sportowe, ale to przede wszystkim ma być atrakcyjna forma, która, która zachęci te, te dzieciaki i, i tą drogą staramy się iść. I ostatnie wydarzenia, mam tutaj na myśli debiuty szesnastolatków Mateusza Anklewicza i, i Łukasza Piątka, to tylko pokazuje, że droga, którą obraliśmy tutaj jakiś czas temu, procentuje i, i, i nie ma już odwrotu od tego, bo Polonia Bytom to, to ma być zgodnie z naszą filozofią klub, akademia, która będzie bazowała na wprowadzeniu do pierwszej drużyny seniorów, młodych ludzi, którzy będą nieśli w Polskę dobre imię tego klubu. Jeżeli chodzi już o klasy licealne, tutaj już zasięg jest zdecydowanie większy. Tutaj konkurencja o zawodnika w aglomeracji śląskiej jest tak duża, że, że nie możemy się także nawet zamykać na województwo śląskie, tylko ci zawodnicy zgłaszają się tak naprawdę z całej Polski, a przez to, że, że mamy do tego odpowiednie warunki, bo klasa mistrzostwa sportowego w liceum to tak naprawdę placówka, która wspierana jest przez internat. Ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj spoza miasta, spoza województwa, mają możliwość w dogodnych warunkach przebywać tutaj w Bytomiu i łączyć szkołę z grą w piłkę, więc to jest bardzo duży, duży atut. O czym mogą powiedzieć choćby tacy zawodnicy jak Kuba Wróbel, który wybrał drogę poprzez internat i, i dzisiaj jest podstawowym zawodnikiem pierwszej drużyny, zrobił ogromny progres, zaczynając swoją przygodę z, z piłką w Polonii poprzez, poprzez akademię.
Co musi zrobić, żeby, żeby dziecko zapisać?
No przede wszystkim zgłosić się do nas bezpośrednio na numery kontaktowe, które są na naszej stronie, które są na portalach społecznościowych. Można przedzwonić do sekretariatu spółki Bytomski Sport Polonia Bytom, zgłosić się, a każdy z nas już pokieruje dalej. Komunikacja na linii szkoła, trenerzy jest na tak dobrym poziomie, że, że nasi ludzie gwarantują to, że pokierujemy już cały ten proces przyjęcia do szkoły, przejścia naborów sportowych, czy także jeżeli ktoś będzie zainteresowany udziałem tutaj w naszej akademii, jeżeli chodzi o internat, także jesteśmy w stanie tutaj pomóc.